Cześć, za chwilę będziecie mogli zobaczyć przebieg wizyty u mojego fizjoterapeuty Mateusza. Opowiem Wam pokrótce, jaki był cel wizyty. Otóż pracowaliśmy nad mięśniem, nad przywodzicielami plus mięsień gruszkowaty. Od lipca miałem problem z rotacjami ogólnie. Rotacja zewnętrzna, wewnętrzna, powodowało mi to dyskomfort i w martwym ciągu, jak stawałem szerzej, chciałem bardziej otworzyć biodro, no to czułem po prostu ból w prawej nodze i zakres otwarcia biodra był dużo, dużo mniejszy niż w lewej, przez co pojawiły się kompensacje i to łańcuchowo sobie poszło. Także zobaczycie sobie całość, jak to wyglądało, dużo takiej pracy manualnej. Później poszły igły w mięsień gruszkowaty, bańki na prostowniki grzbietu. Po wizycie musiałem odpocząć 2 dni od treningu, także dzisiaj zrobiłem sobie SBD Day. Bardzo fajne wyniki poszły, jestem zadowolony, ale to zostawię Wam już na kolejny film. A tutaj wrzucę Wam zeszłe ciągi i przysiady z pauzą. Także zobaczycie sobie pokrótce wizytę u fizjo plus dwa ćwiczonka. Także taka szybka aktualizacja. I co? Widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.
Troszkę. Dobra, na zewnątrz.
Nie.
Jeszcze raz. Okej.
No bo tu zakresy w tą stronę jest dobry zakres, ale w drugą będzie...
Mhm.
O, i tu mi...
Znaczy on też tu czujesz.
Czuję, że coś blokuje.
Mhm.
Czuję, że coś blokuje.
Znaczy wiesz, no ten zakres też nie jest jakiś fatalny. Nie mogę ci powiedzieć, że on jest tragiczny, bo nie jest. Dobra.
Ale wiesz, to bardziej czuję jakby...
Gdzieś tutaj.
Ile już do ciebie jeżdżę? 4 lata, nie?
No, będzie 4 latka.
4 lata.
No ale teraz te problemy to nie problemy, nie? Wtedy to było grubo.
No, wtedy to była tragedia, nie? Wtedy to wiesz, co chwilę coś, nie? O!
Teraz będzie milutko.
Tutaj na przyspieszonym nagraniu możecie zobaczyć pracę manualną na przywodzicielach, po której już praktycznie od razu zwiększył mi się zakres rotacji zewnętrznej. A teraz kolej na pinoterapię.
Mniej przyjemna część.
Próbuję zrotować.
Mhm.
No to czy jest stricte poślad, nie? O. Typowo pośladki.
Dobra, teraz zupełnie rozluźnij nogę.
Co teraz robimy?
Jest artykulacja, to się nazywa.
Mhm.
Generalnie chodzi o to, żeby rozluźnić więzadła,
Mhm.
które stabilizują stawy biodrowe, nie?
Widzisz, i to jest to, że ja sobie próbowałem wyrolować te miejsca, na których pracowałeś i nawet jak ja kurwa nawet obciążyłem punktowo, że nawet nie zrobiłem przejazdu, to ja już czułem, że mnie tam boli, kurwa, nie?
Mhm. Mhm. No. Mhm. No, to jest, wiesz, tak głęboka okolica, że samemu, no sorry.
No.
Wiesz, gdyby to była spięta czwórka, gdzieś tam w środkowym aktonie, to okej, ale nie gdzieś tam taka okolica, gdzieś okolice spojenia łonowego, czy mięśnia biodrowo-lędźwiowego, nie?
To tak. Mhm. Na koniec poszło suche igłowanie, czyli stymulowanie punktów spustowych, tych takich twardych, tkliwych, sztywnych miejsc na paśmie mięśni szkieletowych. Na pewno nieraz się spotkaliście z tym, jak robiliście komuś lub sobie masaż, jakieś rolowanie, takie bardzo, bardzo tkliwe, że praktycznie zaciskacie zęby, jak trafiacie na ten punkt.
No była. Była.
No to właśnie o to tutaj chodzi, żeby zniwelować te punkty, które dają objawy bólowe. Jak widzicie, bardzo fajnie, bardzo łatwo to wszystko idzie. Praktycznie na każdej wizycie stosujemy igły, u mnie zwłaszcza w ten mięsień gruszkowaty, ponieważ często on jest spięty.
Baniuchy? Tak jest.
No i na sam koniec bańki. Bardzo fajnie na nie reaguje, rozluźnia mnie to. Możecie zobaczyć za chwilę, jak wygląda cały proces. Jeśli jesteście zainteresowani usługami Mateusza, to wpiszcie sobie w Google Starosta Rehabilitacja Izbica Kujawska. W opisie filmu też Wam dam dokładne namiary, także zapraszam, ja sam korzystam, polecam jak najbardziej dla sportowców, super sprawa. O, i tak to wszystko wygląda.